Joanna, jaka jest teraz sytuacja w Stanach Zjednoczonych? Jak tak ją obserwujesz?
Znaczy było głośno, bo były wybory, ale wiesz co, jest cicho tak naprawdę, nie ma protestów. Każdy liczy, no, żeby było dobrze, wiadomo, bo zawsze jak jest zmiana, to każdy chce, żeby było jak najlepiej. Wiesz, ja żyję swoim życiem, dla mnie jest najważniejsza moja córeczka i żeby jej przyszłość była safe, żeby, wiesz, miała dużo opportunities w życiu i no, ale tak naprawdę nie, było dużo się działo przed wyborami, a teraz jest tak naprawdę cicho. Nie ma żadnych jakichś dramatów czy stresu.
No właśnie, jak wy się czujecie? Jak czuje się twoja córeczka i jakie plany w ogóle na święta?
Wiesz co, teraz jest Asia ze mną w Polsce, bo przyjechałam na dłuższy czas, bo jest u nas w Stanach jest Thanksgiving, święto następny tydzień i że Marta, siostra moja tutaj mieszka, przyjechaliśmy, żeby spędzić te święta z nią. No i jesteśmy tutaj przez kilka tygodni, żeby wiesz, też ona tak kocha Polskę, jeszcze nie była w zimie <laughs> w Polsce, ale właśnie szukam jakieś fajne rzeczy dla dzieci tutaj, dla niej takie Mikołajki, żeby poczuła ten klimat tutaj w Polsce.
A ty masz czas dla siebie, masz taką przestrzeń na przykład na poznanie kogoś bliskiego twojemu sercu?
Tak. Wiesz co, mam ten czas, tylko musi być ktoś taki, co naprawdę mnie zerwie za serce, bo wolę spędzać czas na projektach nowych, na mojej córce i taki czas dla siebie. To musi ktoś przyjść i mi, wiesz, od razu imponować, bo tak to mam, czas dla mnie jest bardzo ważny i no, musi być to ktoś taki special, co naprawdę, wiesz, będę chciała wyjść z domu albo z pracy, z atmosfery, żeby właśnie iść na randkę. Mam nadzieję, że to się trafi, ale na razie powiem Ci, że nie ma takiej osoby.